Dzień dobry wszystkim, nazywam się Jakub Kołaczek. Znacie mnie już z poprzednich filmów, tutoriali, jak pracować z naszymi produktami. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać naszą kolejną modelkę, naszą kolejną sytuację w salonie. Mamy dość ciemny odrost naturalny, taką głęboką piątkę. Następnie mamy przerudzenie i przejaśnione długości i końce. Od czego dzisiaj zaczniemy? Zaczniemy dzisiaj od oczyszczenia i od podjaśnienia naszego naturalnego koloru, oczyszczenia tej rudości, tego złota, a później zajmiemy się dopiero długościami i końcami, nadawaniem odpowiedniego koloru. Najpierw będziemy aplikować na odrost, a później na tą przezłoconą część. I tak jak już wcześniej wspomniałem, używam farby super rozjaśniającej w celu podjaśnienia naszej natury i oczyszczeniu tej części. Słuchajcie, zaczynamy oczywiście od tyłu, dlatego że z tyłu skóra głowy ma inną temperaturę niż z przodu, byśmy równomiernie oczyścili nasz produkt. Co też jest bardzo ważne, nakładamy produkt nie w sposób taki, tylko aplikujemy, wklepując farbę w nasz odrost, żebyśmy nie przeciągali pigmentów. Jesteśmy już po skończonej aplikacji pierwszego produktu. Czas trzymania produktu na skórze głowy i na tej środkowej części włosów to jest 40 minut. Po 40 minutach będziemy spłukiwać produkt, następnie będziemy myli szamponem zakwaszającym i będziemy podsuszać włosy do następnego etapu naszej koloryzacji. Zobaczcie, jak farba 12.0 6% oksydantem przepięknie nam oczyściła płótno do pracy i bardzo ładnie podjaśniła nam odrost. Nakładamy tą mieszankę tylko na odrost i delikatnie, bardzo delikatnie przyciągamy. Trochę do dołu proszę głowę.
Tu będziemy mieli na włosach niesamowity melanż kolorystyczny. Mamy włosy przepięknie oczyszczone przez produkt, mamy czyste, czyste płótno do pracowania. Zaczynamy. Słuchajcie, i teraz kolejny etap naszej koloryzacji. Mamy odrost już nałożony. Teraz będziemy farbować długości końca. Długości końca będziemy farbować trzema różnymi mieszankami. Przez ciepłą, neutralną, czyli taką wypośrodkowaną pomiędzy ciepłą a zimną, czyli beżem, po cieplejsze odcienie. Tak, by stworzyć jak najbardziej zróżnicowany melanż na włosach. I jesteśmy już po skończonej pełnej koloryzacji z tonowaniem długości końca. Czyli mieliśmy dwa etapy. Pierwszy etap, rozjaśnienie farbą 12.0 z 6% aktywatorem i zczyszczenie przezłoconego momentu włosów. Następnie mieliśmy farbę na odrost i trzy farby w panelach położone naprzemiennie na długościach i końcach. Zobaczcie niesamowitość tego koloru, jak ten kolor żyje, jak przechodzi ciepły w zimny, perłowy, w brzoskwiniowy kolor, beżowy. Użyję jeszcze naszego super nabłyszczacza, który nada nie tylko połysk, ale i piękny zapach włosom. A do stylizacji włosów najpierw użyliśmy odżywki dwufazowej z serii arganowej, następnie fluidu wygładzającego, sprayu nadającego objętość włosom i do każdej stylizacji fryzury używamy naszej ulubionej termoochrony, sprayu termicznego zabezpieczającego włosy. I jeszcze we wszystkim pomogła nam przy modelowaniu nasza nowa suszarka Chi, która jest fantastyczną suszarką, ponieważ ja mogę spokojnie rozmawiać z klientem, nagrywać filmik i dalej pracować, bo jest tak cicha, a bardzo mocna. Mamy pięknie wyrównany kolor na długości, na odroście. Mamy piękny, chłodny blond przechodzący w różne kolory.